No, jesteśmy w połowie.
Słuchaj, za pół litra pół drogi.
Coś w tym może być.
Tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Siła taka jak w fizyce, z definicji.
O,
Tak jest. O, no tak.
nowy influencer YouTube'owiec.
Influencerem YouTube'owcem już byłem, tylko teraz na kanale własnym.
No, widziałem.
Dzisiaj pierwsza ustawka gravelowa. Pogoda chyba też jest.
Pogoda jest.
No. Ekipa jest. Robimy jakieś zdjęcie? Szymon?
Gdzie jest ta
No, jak z zachodu. Nie,
Co tam, Rysiu?
Robimy jakieś zdjęcie?
Zachodu to znaczy, że...
Skąd jechałeś z Porawni?
No.
To kurde, ja właśnie też stąd.
No Maciej prowadź, bo ty jesteś tym, trailmakerem.
No ale on po to narysował trasę, żeby każdy miał.
Nie po to ja to rysowałem, żeby narysował trasę, ale chyba nie stąd.
Lecimy.
Lecimy.
Czy to w drugą stronę jedziemy?
W końcu się udało. Połowa maja i pierwsza ustawka, bo jest pogoda.
Pogoda, ale nadal jest zimno.
No.
Po niektórych nie widać.
Bo po tobie widać, że jest gdzieś marzec, a tutaj lato.
Każdy ma co chce.
W planie dzisiaj ile? 60 km? 60 km, Czernichów, a potem pizza.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Kochać. Wstań, Jacek. Uwaga! Nie ma kapcia. Magia tubelessa. Jedziemy dalej.
W którą stronę?
Prosto. Tylko prosto.
2 seconds later.
Dobrze, że przynajmniej w cieniu.
Tak? No tam trochę tak, niech spłynie może, nie?
No, jakby to niewiele da, bo będziemy musieli tutaj pół godziny czekać.
Knocik? Za mała dziura może.
No, ja będę spróbował, ile tam ciśnienie jest?
3,5 było.
O Boże, no to będzie uchodzić. Trzeba jechać. Zejdzie do dwóch i się uszczelni, także nie ma co.
Mechanik zawsze ma rację. Mechanik zawsze ma rację.
Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh,
Ale ładnie to wyglądało.
No to poszli. Nie dadzą odpocząć. Jak się podoba impreza?
Bardzo. Pierwszy raz na gravelu.
Który raz na gravelu?
O, pierwszy. Ale jest świetnie.
Czyli jeździsz na gravelu wtedy, kiedy są ustawki z Bike-RS-em.
Tak, kiedy jest pizza i bike-rs.
<laughs>
Przynajmniej inna osoba z bike-rs.
Albo pizza.
Albo pizza. Albo, albo.
baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip
A gdyby ktoś z was chciałby też dołączyć, to jeździmy w każdy wtorek na gravelach, a w czwartki szosowo. Zawsze o 17:00 i zawsze z Bike-RS-u. Wrzucę link do grupy, także jak będziecie chcieli, to każdy jest mile widziany. Tempo myślę odpowiednie dla wszystkich, żeby po prostu pojeździć.
midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh.
Co mówi youtuber zawsze na filmie?
Chciałbym twoje filmiki oglądać. <laughs> Żartuję.
Ale w ogóle ogólny youtuber.
Że proszę o łapki w górę.
Pamiętajcie o tych. I co jeszcze?
I słupki.
I dzwonki.
Dzwonki. Wszystko będzie.
Dokładnie tak. No i jak po tej ustawce?
O, trochę tak.
56 km, 24 średnia prędkość.
No tak, całkiem, całkiem.
Było szybko czy nie?
Było optymalnie.
No, tak trzeba żyć. A teraz tam zaczyna się wieczerza.
Ja się pytam, miało być wolno.
No, a było.
A było wolno, konwersacyjnie.
Fajna stylowa. Nie ma to tamto.
No.
Elegancki, luźny.
Gravel to gravel, nie?
Wszyscy mogą przyjechać. I w lajkrze, i w czapeczce kolorowej, i w koszuli z kołnierzykiem.
Tak, wszystko dozwolone.
O, żeby kultura była.
Kultura musi być.
Nieważne, jaka była trasa, nieważne ile
Jak smakują ustawki z Bike-RS?
Tak dobrze jak diabola.
było kilometrów, jakie były przewyższenia, zawsze chodzi o jedno. O pizzę.
A dzisiaj było jakieś przewyższenie?
A było?
Nie wiem.
Nie było.
Nie należy się.
Na wiaduktach. To, no dawaj tą pizzę.
Tyńcu mi łaku pokazał.